Cześć kochani. Właśnie robimy próbną jazdę przyczepą <laughs> po pobliskich mieścinach. Nawet nieźle Michasiowi idzie. Proszę. Oto. Królewna. Proszę. Tutaj. Nie wiem, czy Michasia widać, nie widać chyba. Tak. Michaś, jak ci się jedzie?
Dobrze.
Dobrze. Najgorzej tyłem, co?
Najgorzej, najgorzej.
No.
O, pod górkę dwadzieścia litrów nam pali, dwadzieścia trzy.
No. <laughs> Ciemno jest już, żeby wstydu nie było, ale staramy się, staramy, staramy. Także nawet nie było tak źle. Michaś sobie według mnie świetnie radzi. Ale historia jest taka, że jak wyjeżdżaliśmy nią z działki, to ja z Boryskiem wypychaliśmy przyczepę i żeśmy niestety zarysowali cały zderzak. Ale chyba nam Michaś wybaczy. Staraliśmy się. Też robiliśmy to pierwszy raz. To co, wybaczysz nam, Michaś?
Wybaczę.
Na pewno?
Na pewno.
Borysek, wybaczył nam tata?
Kemping Borys jedzie z przyczepkami.
No. No to co, kochani, teraz pewnie będziemy się nagrywać, jak będziemy jechać już gdzieś nad jezioro. To trzymajcie się, buziaki. Pa!